Witajcie. Jak widzicie, jesteśmy z Asią w domu. Ale świeci słońce. Po wczorajszym <laughs> dniu, szczerze powiem, nie jest łatwo dojść do siebie. Wróciłyśmy dość późno i tak to wszystko nam się jakoś poskładało. Ale dzisiaj jest dzisiaj i trzeba się wziąć za siebie. Jedziemy z obiadem, potem jak zwykle odkurzanie i pranie i tak dalej. Przy tych Łucji alergiach to po prostu prania i odkurzania <laughs> jest tyle. Ale to nic. Ważne, że to pomaga. A my teraz robimy filet z kurczaka w sosie grzybowym. Bo mamy grzybki, już mi się uschły. To znaczy to już jest drugi słoik uschłych grzybków. <laughs> Bo pierwszy mam tam w tym roku jakiś niby nie sezon, a ja mam jakoś te grzybki mnożą się. I miałam początkowo zrobić filet w sosie własnym z cebulką. Aga. Uch. Ale postanowiłam, że dorzucę suszonego grzybka i to fajnie będzie tak, no fajny taki zapach, posmak. No, to działamy. Filet obsmażę sobie na masełku z cebulką. Dodam parę grzybków, nie jakoś dużo. I podleję troszeczkę, odrobinkę wodą i do tego kasza. Jakby nie było. Ogarniamy.
Hej. Obiecałam, oczywiście o tym zapomniałam, ale obiecałam komuś, że pokażę pinsę. <laughs> Mówi, przepis na pinsę. Idź do Biedronki i kup sobie pinsę. <laughs> Przepis na pinsę, to jest pinsa. Obiecałam, że pokażę. Testowałam też tą z Dino, jest ok. W Biedronce była jeszcze taka ciemna, taka Graham, czy... Nie, nie Graham. No nie wiem, no taka bardziej razowa, może o. Też testowaliśmy, ale to nie to samo. Ta jest naprawdę fajna. Więc pinsę smaruję domowej roboty ketchupem, posypuję serem i piekę 5 minut w 270 stopniach z termoobiegiem. I to jest cały przepis na pinsę. My mamy domowy ketchup cukiniowy, rewelacja. No ale spokojnie, czy jakaś passata, czy zwykły ketchup, no tylko tam ilość cukru trzeba, znaczy ja już z przyzwyczajenia, nie? Sprawdzam ilość cukru. Ale spokojnie, spokojnie da radę. Czy passata, czy ketchup, czy można sobie sos zrobić jakiś pomidorowy, no co tam już kto lubi, posmarować, upiec i słuchajcie, super, super przekąska, super smakuje. O, gotowa pinsa. Wszystkiego mamy po 3. 3 butelki, 3 podskoki i 3 kółka. Można różne jeszcze inne rzeczy podokładać. Lusia, nie rozmontowywuj proszę mamie zadania dla Was. Rozmontowywujesz mi zadanie.
I schowaj ten jęzor, pieściochu. No więc no będziemy wszystkiego robić po 3. Lusia mi wybiła z tematu. Lucyna. Lusia. Daj mamie, daj, daj, daj. Będziemy losować i wkładać, tak? Ok, bierzemy może planszę numer 1 i będziemy losować do planszy numer 1. Co my tu mamy? Mamy okulary. Wkładam okulary. Mamy kredkę. Wkładam kredkę i mamy but. But. Ok. Kto pierwszy losuje? Łucja czy Asia? Chcesz pierwsza? Tak czy nie? Dobrze. Okej. Ja mam taką obręcz, ale ta obręcz nie jest dobra, bo jest gibka. Lepsze by było hula hop. Chodzi o to, żeby wrzucić piłkę do obręczy. Lusia, pokaż, jak to trzeba zrobić. Brawo! Brawo, o to chodziło. Gramy, bawimy się. No, Aga, teraz Witajcie. Łączymy się z naszego pokoju do zadań specjalnych. Będziemy się już z Wami żegnać. Dziękujemy bardzo za dzisiaj. Jestem ogólnie bardzo dzisiaj zadowolona, bo udało mi się <laughs> sporo zrobić z dziewczynami. Jeszcze posłuchałyśmy sobie Cieszyńskiej, pani Cieszyńskiej. W ogóle pani Cieszyńska jest na YouTubie. Samogłoski i wykrzyknienia są na YouTubie, więc fajnie sobie to wpisać. I wyrazy dźwiękonaśladowcze też są na YouTubie. Lusiu, przynieś piłkę. Dzięki, Łucja. Więc fajnie sobie wpisać, nie trzeba kupować tych książeczek, tylko to jest po prostu na YouTubie. Czasami gdzieś jedziemy, czy w samochodzie, czy wiadomo, łatwiej jest z YouTube'a niż z płyty i z magnetofonu, nie? Lusia, możesz iść przodem, nie musisz iść tyłem. Ale ogólnie jestem bardzo zadowolona. Ogólnie wczoraj był taki może bardziej trudniejszy dzień. Dzisiaj tak łatwiej, wszystko się jakoś nam z Bożą pomocą poukładało, więc ja się bardzo, bardzo z tego cieszę. Nie wolno szczypać, no, no. Właśnie. Właśnie. <laughs> Jeszcze trzeba rozpakować pralkę, więc żegnamy się z Wami bardzo serdecznie. Dziękujemy, że z nami byliście. Lusia, chodź, wstań, zrobisz papa. Ale no nie, no tak to Ci nie widać. Musisz tu przyjść, usiąść koło mnie. Pamiętajcie o łapeczkach w górę. <laughs> Okej. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, jeśli Wam się oczywiście podobało. I do zobaczenia wkrótce. Pa! Zrób pa. No pięknie ty robisz pa. Teraz możesz rzucić piłką. Proszę. <laughs> Chodź, wyłącz. <laughs> Chodź, już nie kompromitujmy się, wyłączaj. <laughs> Weź, bo obśliniłaś tą piłkę całą, a kto to tak piłkę obślinił? Weź to ode mnie teraz, no. Kto to tak obślinił piłkę? Tak, gili gili. Jeszcze i co? Jakie ty masz wymagania? Gili gili.
Kto ma takie wymagania? Gdzie jest ta piłka? Co? Kto po nią pójdzie teraz? Pójdziesz czy nie? Pójdziesz po piłkę czy nie? Tak? No to idź, śmigaj. Proszę się nie bić. Nie. Przynajmniej jak mama patrzy.